Witam po południu. First Republic Bank. Czy to zapłon nowej fali wyprzedaży na giełdach? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Partnerem tego odcinka jest Dom Maklerski X T B. Zachęcam do bezpłatnego kursu online dostępnego tam na dole w opisie i w komentarzu, poświęconemu temu, jak inwestować na giełdzie. Andrzej Stefaniak. First Republic Bank. Czy to zapłon nowej fali wyprzedaży na giełdach? Poza wczorajszymi informacjami bardzo negatywnymi o najgorszej od dziesięciu lat sytuacji na rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, był także inny zapłon tego, co się wczoraj wydarzyło, czyli wyraźnych spadków indeksów giełdowych i te problemy i te informacje płynęły z banku First Republic. To on bardzo wyraźnie wczoraj spadał na pierwszym wykresie, który jest w tle. Widzimy, jak w ujęciu intradayowym zachował się ten bank. Mieliśmy do czynienia z mocną luką spadkową, zamknięciem na minimach, więc no ewidentnie tutaj inwestorzy niechętnie patrzą na to, co się wkrótce wydarzy dokładnie na tej spółce. Ale oczywiście to, że ta spółka znowu zaczyna mocno spadać, będzie także wpływało na nastroje inwestorów i może wpływać na nastroje, którzy mogą się obawiać tego, co się wkrótce może wydarzyć także u konkurencji i innych banków w Stanach Zjednoczonych, być może także o innych na całym świecie, więc, więc ten temat, który w marcu był wałkowany, może teraz wrócić. I dzisiejsza sesja będzie miała za zadanie odpowiedzieć nam na pytanie, czy rynek się faktycznie tego obawia, czy też zacznie neutralizować, negować, ignorować te informacje, które płyną z banku, który widać na wykresie. Na następnym wykresie widzimy to w ujęciu dziennym i na szczególną uwagę zasługuje moim zdaniem wykres obrotu, ponieważ te wczorajsze spadki przyniosły nam największy obrót od miesiąca i naprawdę nie wolno ich lekceważyć. Myślę, że inwestorzy w Stanach Zjednoczonych mogą się tego zacząć obawiać, więc ta dzisiejsza sesja na Wall Street naprawdę ma bardzo duże znaczenie. Zobaczymy, czy inwestorzy faktycznie traktują to poważnie, czy chcą jednak wytrzymać do końca miesiąca na jak najwyższych poziomach, żeby ten miesiąc zakończyć w miarę pozytywnie dla indeksów giełdowych. Dlatego też oczy wszystkich dzisiaj będą skierowane także na ten First Republic Bank, Bank i czy on da pretekst, czyli taki zapłon nowej fali wyprzedaży na giełdach. Być może tak, dlatego też ta dzisiejsza sesja, jeżeli będzie znowu spadkowa, będzie potwierdzała negatywne nastroje i zmianę sytuacji. Sam bank, jak widzimy tutaj, kolejne dwa slajdy, to jest przetłumaczony artykuł z Bloomberga dotyczący właśnie tego banku, co on teraz robi, jakie są jego aktywności, co zamierza zrobić, żeby przetrwać na rynku. I naprawdę dzisiejsza sesja będzie testowaniem, czy rzeczywiście rynek podchodzi do tego poważnie, czy przekonują inwestorów, tych wszystkich, którzy decydują o dużym kapitale, czy ma on duże znaczenie. Natomiast patrzymy także na taki wskaźnik pokazujący strach na rynku bankowym w Stanach Zjednoczonych i na razie on tylko lekko rośnie, natomiast jeżeli się okaże, że te wzrosty mają jeszcze większy, mocniejszy wpływ i widać, że rynek się boi negatywnych zjawisk na rynku, na amerykańskim sektorze bankowym, no to oczywiście faktycznie może być to katalizator do mocnych spadków i kontynuacji tych tendencji, które wcześniej były obserwowane na, na giełdach w marcu. I oczywiście, mając na uwadze, że to dzieje się dokładnie na tydzień przed Fedem, ma to niebagatelne znaczenie na oczekiwania co do tego, czy będą następne podwyżki stóp procentowych, ponieważ no, jak to może być, jak może być następna podwyżka stóp procentowych za tydzień, jeżeli rynek znowu będzie rozgrzany kłopotami amerykańskiego sektora bankowego. Dlatego też widzimy, jak na dłoni implikowana stopa procentowa się zmniejsza. Już ta implikowana stopa procentowa, ta delta, którą tutaj widzimy, nawet dla czerwca nie wycenia pełniej dwudziestopięciopunktowej podwyżki stóp procentowych, a na grudzień widzimy czterdzieści cztery punkty bazowe wycenianej obniżki stóp procentowych, więc widać bardzo wyraźne przesunięcie na korzyść tych gołębi mówiących o tym, że już nie będzie więcej podwyżek stóp procentowych, że należy spodziewać się raczej obniżek stóp procentowych. I oczywiście także będziemy patrzeć, czy ta implikacja kłopotów First Republic Bank w Stanach Zjednoczonych będzie miała także swoje reperkusje dla oceny przyszłej stopy procentowej w Stanach Zjednoczonych. To ma niebagatelne, bardzo duże znaczenie. Rynkowa stopa procentowa też bardzo ładnie oddaje te obawy, te e, niektóre kłopoty sektora bankowego, ponieważ no, ewidentnie tutaj na fali ostatnich informacji rentowności raczej mają ochotę na spadki niż na wzrosty, czyli rentowności amerykańskich i też europejskich obligacji idą w górę. Ale pamiętamy, że jesteśmy cały czas w konsolidacji, więc teraz spada, być może za chwilę będzie rosnąć do czasu pokonania oporu, który ładnie widać na tym wykresie w okolicach trzy sześćdziesiąt, albo pokonania wsparcia w rejonie trzy trzydzieści. Po prostu konsolidacja cały czas trwa i czekamy posłusznie na wybicie. Ja oczywiście spodziewam się, że dopiero Fed będzie w stanie zainicjować taki impuls, no chyba że naprawdę rynek przestraszy się, że First Republic Bank może być pretekstem do nowej fali wyprzedaży na giełdach. Inwestorzy tak jakby już zapominali o tym, że core inflacja na całym świecie, od Stanów Zjednoczonych przez Europę tutaj nam pozostaje na podwyższonych poziomach, więc ewidentnie ten temat jest już w cenach, jest już poten-, potencjalna, potencjalne zakręcenie core inflacji także dyskontowane. Gdyby było inaczej, to ta implikowana stopa procentowa cały czas wskazywałaby na szansę na podwyżki stóp procentowych, a tu rynek obniżki już dyskontuje, że druga połowa tego roku przyniesie nam właśnie takie zjawisko w polityce monetarnej.
No i teraz pytanie, czy amerykański dolar, który się osłabia, jest też efektem tego, że rynek boi się, że First Republic Bank da wyprzedaż przede wszystkim amerykańskich akcji. No i w takiej sytuacji ucieczka od amerykańskiego dolara, więc jestem też pod wrażeniem tego, że amerykański dolar nie chce się umacniać na fali pewnego rodzaju strachu o rynek nieruchomości, o ten sektor bankowy, a to wszystko, jak wiemy, jest spowodowane bardzo dynamicznym podnoszeniem stóp procentowych, więc Fed moim zdaniem ma niewiel-, nie, jest niewielka szansa, że Fed w przyszłym tygodniu i w czerwcu jeszcze raz zdecyduje się na podwyżkę stóp procentowych, ostatnią o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Moim zdaniem ta podwyżka jest już w cenach. Rynek sygnalizuje także obserwować korelację między zachowaniem jena japońskiego a amerykańskimi dwójkami. Wiemy, że ta korelacja jest bardzo wyraźna, cały czas występuje. No i widzimy tutaj na tym wykresie, to jest przykład. Więc jeżeli rentowności pójdą w dół na amerykańskich papierów, to prawdopodobnie jen także zacznie się umacniać. No i drodzy Państwo, i w tej chwili zachęcam do dwóch nowych raportów, które się ukazały, są podlinkowane tam w opisie i także w komentarzu. Pierwszy dotyczy tego, czy, czy giełda, która jest w obliczu widma recesji, jak ona się będzie zachowywała. Warto się zaznajomić z tymi materiałami pokazującymi, czy czeka nas recesja, jakie branże są najbardziej narażone i czy Fed dokręci recesyjną śrubę, czyli naprawdę czy są szanse na jakąkolwiek jeszcze podwyżkę stóp procentowych. W tym raporcie jest tam oczywiście jest to zawarte, plus oczywiście raport, taki darmowy kurs online o tym, jak inwestować na giełdzie. Te dwa raporty są podlinkowane, jeszcze raz przypomnę, tam na dole w opisie i także w komentarzu. No i rzeczona już giełda papierów wartościowych, czyli indeks giełdowy Standard and Poor's. Czy on pokona swoje następne wsparcia, czy uda się wywołać następną falę spadkową, czy dzisiejsza sesja przyniesie następną falę ruchu w dół i zamknięcia na minimach, ponieważ gdyby tak się stało, to naprawdę byłaby to wskazówka, że czegoś się naprawdę tutaj rynek obawia i że naprawdę będą wyparowywać na naszych oczach jakiekolwiek w ogóle szanse na podwyżkę stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Także dzisiejsza sesja moim zdaniem ma bardzo duże znaczenie, ale z technicznego punktu widzenia to wyjście z kanału wzrostowego faworyzuje scenariusze prospadkowe, warto być tego świadomym, a indeks giełdowy DAX pokazuje coraz większą relatywną siłę i tutaj dopiero staram się naruszyć ten kanał wzrostowy, który widać na wykresie, więc ta słabość amerykańskich akcji jest coraz lepiej widoczna, a na następnym wykresie widzimy właśnie, jaka jest duża przewaga europejskich akcji nad amerykańskimi. Jest ona najwyższa od ponad dwudziestu lat. Bardzo dobitnie to widać na przykładzie, który widać w tle. No i w momencie tworzenia tego wpisu poznaliśmy bardzo istotne, ciekawe dane wstępne marcowe o zamówieniach na dobra trwałego użytku. I zobaczmy, drodzy Państwo, jak bardzo one różniły się, ale in plus od prognoz. Pokonały skrajnie optymistyczne prognozy, więc te dane są wielkim zaskoczeniem.
Więc będziemy dzisiaj na fali mieć dwa zjawiska. Dyskontowanie potencjalnych problemów sektora bankowego czy też nieruchomości, no i na drugiej szali te bardzo dobre dane makroekonomiczne. Więc jeżeli dzisiaj giełda jakim, jakimś cudem wzrośnie, indeksy giełdowe e, utrzymają wzrosty, bądź też te poziomy co najmniej z wczorajszego zamknięcia, to będzie to dowód, że inwestorzy negują te informacje negatywne, koncentrują się na pozytywnych i że rynek naprawdę teraz ma taki sentyment, że dobre dane to dobre dane, a złe dane to złe dane i wróciliśmy do normalnej logiki dyskontowania informacji, które spływają na rynek papierów wartościowych, w ogóle na rynek finansowy. Amerykański dolar i zachowanie rentowności to także wzrok każdego inwestora skierowany jest do złota, ale jak widzimy, coraz dłużej utrzymujemy się w okolicach dwóch tysięcy dolarów, więc potencjalne dalsze wzrosty euro-dolara faworyzują scenariusze prowzrostowe i znowu rośnie szansa na powrót na ten psychologiczny poziom, ale oczywiście posłusznie czekamy na, na wyrok. Moim zdaniem on dopiero zapadnie po decyzji Fedu i danych z rynku pracy w przyszłym tygodniu, ale trzeba mieć rękę na pulsie. Poza zarysowaniem, że istnieje górne ograniczenie rocznego kanału wzrostowego na cenie srebra, także jakoś na razie nie widać teraz ochoty na spadki. Ta korelacja srebra ze złotem cały czas jest utrzymywana, natomiast największa słabość na rynku surowcowym jest widoczna na miedzi. Więc jeżeli dzisiaj zacznie podczas sesji amerykańskiej być tworzone nowe ekstremum tendencji spadkowej tej w krótkim terminie, a już gdyby się okazało, że są marcowe minima przebijane, to w takiej sytuacji będzie to zachęta do tego, żeby naprawdę wierzyć w tendencję spadkową, że przekształca się tendencja krótkoterminowa w jakąś większą, mocniejszą falę spadkową i także należy moim zdaniem obserwować miedź pod kątem tego, czy problemy First Republic Bank będą zapłonem nowej fali wyprzedaży na giełdach. Więc te ostatnie minima marcowe są dla mnie bardzo istotne i ja radzę je obserwować. Jeżeli będą oczywiście problemy związane z procesami gospodarczymi, to prawdopodobnie także cena ropy będzie testowała i zamykała swoją wielką lukę wzrostową, która na początku kwietnia była otwarta. No ale będziemy ściśle monitorować, czy faktycznie tak się stanie, więc te okolice siedemdziesięciu pięciu dolarów są tutaj bardzo mm, także istotne, nawet w średnim terminie. I co jest naprawdę niezwykle zaskakujące, to to, jak się, co się dzieje na Bitcoinie. W momencie tworzenia tego wpisu nawet wróciliśmy na poziom dwadzieścia dziewięć tysięcy dolarów. Ta tendencja wzrostowa przyspiesza. Jest to, stoi to w wielkiej sprzeczności z negatywnymi informacjami dla giełd papierów wartościowych.
No i widzimy, tak jakby Bitcoin żył własnym życiem. Dla mnie jednak najistotniejsze jest to, że obroniły się wsparcia, więc rynek sygnalizuje ochotę na dalsze wzrosty oraz czy Bitcoin cały czas jest wskaźnikiem wyprzedzającym to, co się wydarzy na giełdach papierów wartościowych, ponieważ no, gdyby faktycznie kierować się tą korelacją, która w ostatnich miesiącach była obserwowana, to takie zachowanie Bitcoina powinno dać wzrost indeksów giełdowych i zanegowanie negatywnych wskazań, które mówią o możliwej nowej fali wyprzedaży na giełdach. Dlatego też będę niezwykle czujnie obserwował nie tylko cenę miedzi, ale także Bitcoina podczas całej dzisiejszej sesji amerykańskiej i to, czy przekształca się to właśnie w zachowanie indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Jeśli uważasz, że moja praca ma sens i jakoś Ci pomogła, to pod filmem kliknij w podziękuj, a potem kup i wyślij mi premię. Bardzo dziękuję za docenienie. Andrzej Stefaniak. I na koniec tradycyjnie polskie aktywa. Zaczynamy od danych z rynku pracy, które były dokładnie takie, jak zakładały prognozy i były, co ciekawe, w marcu niższe niż odczyty w lutym. To pokazuje naprawdę wielką siłę polskiego rynku pracy, a wykres, który jest kolejny, gdzie mamy stopę bezrobocia na poziomach najniższych praktycznie od początku lat dziewięćdziesiątych, także od, najlepiej oddaje siłę polskiego rynku pracy. Natomiast oczywiście złoty i polskie aktywa reagują na to, co się dzieje na eurodolarze. Skoro na eurodolarze mamy tendencję wzrostową, więc polskie aktywa znowu są kupowane i tutaj w ogóle nie widać jakiegokolwiek strachu i obaw o to, co się może wydarzyć w Stanach Zjednoczonych. Złoty się ewidentnie umacnia i ma ochotę na kontynuację tendencji w kierunku czterech złotych. Polskie obligacje tylko lekko reagują, lekkie mamy wzrosty rentowności, chociaż cały czas jesteśmy poniżej sześciu procent. No i giełda papierów wartościowych, która po niższym otwarciu próbuje rosnąć, pokazuje, że tak zwane prawo Longa występuje, a prawo Longa mówi o tym, że w tendencji wzrostowej, kiedy mamy duży, wyraźny trend, to takie luki spadkowe w dół przypadkowe są momentalnie wykorzystywane do kupowania. Inwestorzy traktują to jako okazję, promocję do kupna. No i dzisiaj jest bardzo duża szansa, że zakończymy w ogóle sesję na dobowych maksimach. Tworzyłaby się świeca na wykresie dziennym o bardzo ładnym charakterze, o prowzrostowym zabarwieniu i w takiej sytuacji moim zdaniem cały czas będą bardzo duże szanse na to, że będziemy wkrótce atakować tegoroczne maksima z dużą szansą, że poziom dwóch tysięcy punktów zostanie tym, w tym wypadku pokonany. No i na koniec jeszcze raz zachęcam do tych nowych raportów, które są tam podlinkowane na dole w opisie i w komentarzu. Giełda w obliczu widma recesji. Ten nowy raport pokazuje nam, jakie są perspektywy na to, co się może wydarzyć, czy czeka nas recesja.
Jakie branże są wtedy najbardziej narażone i czy wtedy Fed dokręci, czy też odkręci recesyjną śrubę w polityce monetarnej. I dodatkowo ten nowy kurs o tym, jak inwestować na giełdzie, zwłaszcza początkujący powinni się zaznajomić z tymi materiałami, żeby pochłonąć tą nomenklaturę, tą terminologię i wiedzieć, na co zwracać szczególną uwagę, kiedy zaczynamy swoje kroki w inwestowaniu, kiedy zaczynamy swoją przygodę z inwestowaniem. Warto być świadomym tego, w jakim kierunku podążyć, co jest istotne, co mniej i jakim językiem, my się, jakim żargonem my się tutaj posługujemy. Przypomnę, ten raport, te, oba te raporty są podlinkowane tam w opisie i także w komentarzu. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. I widzimy się i słyszymy jutro o, o poranku. Wszystkiego dobrego, a dzisiaj życzę dużej, dodatniej, pozytywnej stopy zwrotu. Pozdrawiam.